Cześć, siemaneczko, z tej strony Krystiano5819 Live. Zapraszam do oglądania, bo dzisiaj będziemy sekrety. To jest druga część, pierwsza była. Też trochę było od Fireouta. Sprawdzić to, czy to nie było TikTokowy Brookhaven też. No to sprawdzimy to wszystko. Ale nie wszystko, bo dużo, będzie z 4 sekrety będą. Więc przejdźmy do pierwszego, że da się latać niby. No tak, jasne, da się latać. Nie da się. Chyba się nie da, mi się wydaje. Ale jeden raz poza filmami prywatnie tam próbowałem i to się udawało. Ale co się dzieje teraz? O ja. No nie da się. No naprawdę? Ja, no naprawdę się nie da? No ja to zniszczę za chwilę. No. Może się lepiej powiększymy. Bo trochę Brookhaven nie lubię też teraz. Może taka wysokość starczy. Jest! Było, było! To się zalicza, więc to działa. Więc przejdźmy do kolejnego sekretu w Agencies chyba. Coś takiego. Widzimy się za chwilę. Kolejny sekret w Agencies. Coś takiego, mówiłem już. Co to jest Agencies? Za chwilę się dowiem, bo jeszcze tego nie znałem. Tego Agencies, bo pierwszy raz coś takiego. Oh my god. Ale fajnie to się mówi. Oh my god. Ej. Ja chcę się przejść, bo ja tu jeszcze nigdy nie byłem, <laughs> chociaż to już chyba jest z rok. Robimy manewry. Co? Co ja mówię? Okej. Ja stąd wychodzę może, bo przejdźmy do kolejnego sekretu w policji. Oj. No i przejdźmy do kolejnego sekretu na Brookhaven, coś takiego. Na BrookhawenRP, coś takiego. No tak. <laughs> Przecież ja już z pół roku w to gram. Nie wiem, jak to się nadal nazywa. Ale czy to będzie działało? Bo ja już dwa razy próbowałem. Dobra, nie było tego. Chociaż ja dwa razy nie próbowałem, tak naprawdę. <laughs> Oczywiście, że kłamię. No, ale co się dzieje, no? Czego tam nie ma?
Okej, idziemy za tą dziewczyną, ale i tak ona mnie. Tam było, albo tam jest, jak oglądaliście Fireouta, to mogliście tam zauważyć, bo ja kiedyś, no, ja tu kiedyś patrzyłem i to nieraz się zmienia. Tam jest w takim bunkrze koło, no, a sami możecie zobaczyć. Tylko jak nie macie Robloxa, to go załóżcie, bo poleca Krystiano 5819 Live. No. Więc. Jakie u. To na Brookhaven się ginie? Okej. To był ostatni sekret, czy co? Nie, ale jeszcze jeden sekret. Jeszcze jeden, jeszcze raz. Dobra. Nic. Fajne wspomnienia, ale trzeba pokazać sekrety. No, majoral! Jestem prezydentem, dobra. Nie, nie. <laughs> Tego nie było. O nie. Co się stało? <laughs> Nie ogarniam. O, dziewczyna. Ej, ta dziewczyna nie przypadkiem nie była ze mną w policji? Za chwilę mi pewnie chciał, za chwilę mi da zaproszenie do znajomych. <laughs> Tak się stanie. Ale jak to nie Polka, <laughs> to ja nie wiem. Jeszcze ona mi wsiądzie na ten motorek mój. Dobra. A, jeszcze ostatnia ciekawostka. O, Cheetos, siema, wsiadaj. O nie, to policjant. Dawaj. Ej, mówiłem, że on do mnie wsiądzie, dobra. Cheetos, znaczy, kaczuszka ze mną pójdzie. Idziesz? Jest, idzie ze mną kaczuszka, dobra. A no tak, bo kaczuszka chce mi okraść ten. Spokojnie. Dzięki. <laughs> Robimy manewry, tak jak siatka w Amemcy. Dobra, przechodzimy do ostatniego sekretu, bo kaczuszka mi popsuła czas i tego tam rzeczy. Nie wiem, jak to się... Nie chcę na to tak mu... Nie, to nie wiem, co ja mówię w ogóle, że to jest kaczuszka. Co ja mówię? To jest po prostu złoty gość, złodziej, lepszy ode mnie. To ja się wypowiadam, że to jakaś kaczuszka. Nie chcę mówić, że ja chcę... O, i tu macie mnie. Nie macie. O, coś tu można mówić? Halo, halo! Aha, dobra, bo to koniec zamówienia, coś tam było, ble, ble, ble. I mnie to nie obchodzi. Dobra, koniec, koniec, koniec. Jeśli chcecie trzecią część, Z tego właśnie filmu to zapraszam do Firota, link w opisie. Cześć i na razie, jak zawsze, i widzimy się jutro. Nara.